No, to minęły 3 dni i mamy już części. A dlaczego 3, a nie 2? Bo przysłali mi lampę lewą zamiast prawej i musiałem odesłać i przysłali nową. Także całość kosztów za te wszystkie tutaj widoczne elementy wyszła 85 zł z przesyłką razem. I to są zalety fury za czapkę gruszek. Nawet po szkodzie całkowitej naprawiacie ją również za czapkę gruszek. Z czego jestem bardzo zadowolony, to z tych atrap. One są normalnie fabryczne, piękne, bez żadnej ryski. Co prawda kolor się nie zgadza, więc i tak pójdą w lakier, ale nawet od tej strony jak się patrzy, to te czarne kratki u mnie już tutaj były zaspawywane albo jakimiś wkrętami czy nitami później robione, a tutaj widać, że są fabryczne. Tutaj też są fabryczne, więc to trzeba będzie rozkręcić, rozwiercić znaczy się, zdjąć te kratki, pomalować i wtedy wspawać albo właśnie też jakąś popelinę na końcu zrobić. W każdym razie wszystkie uchwyty niepołamywane, także jestem mocno zadowolony. No, reflektor jak reflektor, tutaj tam lekko sklejony, ale czego wymagać od reflektora za dwie dyszki, a tak to wszystkie mocowania ma ładne. No, kierunek został oznaczony w tak niefortunny sposób tym sprayem, że tutaj tak trochę na tą część też pokapało. Nie wiem, czy to nitro zmyje, czy nie zmyje. Jak nie, no to tak będę z takim syfem musiał jeździć. No w każdym razie to jest pierdółka. Także całość 85 zeta. Pokażę jeszcze wzmocnienia zderzaka. Kupiłem takie metalowe siatki. Kosztowało to 3 zł za sztukę. Część jest taka bardziej elastycznych, a część bardziej sztywnych, chociaż te sztywne też w jakimś tam stopniu są elastyczne, więc nie jest źle. No, oczka takie tam milimetr z kawałkiem tych, a tych troszeczkę mniejsze. I to będę wspawywał jako wzmocnienie pękniętego plastiku na zderzaku. No to trzeba będzie zobaczyć, czy cokolwiek dadzą zabawy z młotem bezwładnościowym. Czy coś się uda wypchnąć. Za dobrze to nie idzie. Ciągnięcie pasa przedniego średnio wyszło. Młot bezwładnościowy okazał się za słaby, natomiast tutaj z bokensa nawierciłem otwór i wyciągnąłem. On tu był bardziej wgięty, ale generalnie mniej więcej taki kształt powinien mieć, więc tu się w miarę ładnie wyciągnęło.
Zamontowałem już kierunkowskaz i lampę. No, spasowanie takie w stylu jak to w starym wozie. Trzeba by lekko podoginać błotnik, ale już średnio chce mi się to robić. W każdym razie tam względem maski, jak się zamknie, jest w miarę git. Na końcu sobie jeszcze tylko podjadę pod jakąś, jak już wszystko będzie złożone, pod jakąś ścianę na równym terenie, zapalę światła i tam sobie postaram się je ustawić, żeby świeciły elegancko. A tutaj jeszcze sobie zrobiłem taki metalowy wspornik zderzaka. Przy okazji nawiercając otwór pod nit, uszkodziłem lekko lakier na błotniku, ale kij z tym. Już mi się nie chce nic, a jestem po piwku, także tak musi zostać. No, także teraz już tylko wyspawać zderzak i można będzie się brać za jakieś malowanka. Bierzemy się za spawanie zderzaka w niedzielę wielkanocną, czyli będzie z Bożą pomocą. I teraz tak, wsadziłem sobie taką siatkę metalową, wtapiam ją spawarką do plastiku. Tu już taki lekki spaw poszedł. Nagrzewam sobie spawarką do plastiku i takim oto wygiętym śrubokrętem formuję. Jak wstępnie tak zrobię i zaleję siatkami w tych miejscach wszystkich pęknięć, to jeszcze tam mam elektrody, trochę się potopi tego, żeby było mocniejsze. Także już to jak będzie tak powzmacniane, sądzę, że jak na moje warunki nawet nie będzie popelina, tylko profeska. Ale tutaj jeszcze, tu jest popękane, tu wszędzie, więc trochę robótki będzie. Na koniec ten fragmencik trzeba będzie przyczepić do zderzaka. I tak się prezentuje po pospawaniu. A jeszcze przed szlifowaniem. Teraz go oszlifuję. Być może gdzieś jeszcze trzeba będzie lekko dospawać. A po szlifowaniu przyjdzie czas na szpachlę, ale to po połączeniu z tą częścią zderzaka. Tak się prezentuje zderzak po pospawaniu. Wstawiłem sobie jako wzmocnienia takie siatki metalowe, jak zasugerował jeden z subskrybentów kanału, za co mu bardzo dziękuję. Gdyż kiedyś taką popelinę już widziałem, ale to było na takich plastikowych siatkach zrobione i myślałem, że to taka inwencja własna. Nawet nie wiedziałem, że są takie profesjonalne metalowe siatki do wstawiania. Także zderzak już jest ładnie pospawany, jest mocny. A generalnie jeszcze Bóg mnie pokarał za spawanie zderzaka w niedzielę wielkanocną i zepsuła mi się grzałka w termo, więc musiałem parę dni opóźnić pracę, ale już jest na szczęście spawanie skończone.
Tutaj już mamy poszpachlowany zderzak, więc teraz jest tak wyszlifowany dopiero 80, więc zaraz całość przeszlifuję. No tak powiedzmy tam, nie wiem, do 180. Położę podkład na całość. Jeszcze trzeba będzie tą kratkę w środku, bo ona jest niewyjmowalna. Dokładnie wykleić po przeszlifowaniu. I wtedy na całość podkładem. A po podkładzie trzeba będzie zeszlifować i robić bazę. Tak wygląda moja prowizorka lakiernicza. Generalnie będzie widać trochę niedociągnięć, ale już mi się nie chce tego poprawiać, bo w tym tygodniu muszę jechać na zakupy i po prostu nie chce mi się dokładniej szpachlować pewnych miejsc. Jakbym robił porządnie, to bym musiał jeszcze poprawić, ale tak będzie jak będzie. Więc elementy przygotowane do lakierowania w podkładzie i wstępnie wyszlifowane, kończąc na 800 gradacji papieru. Także teraz wjeżdża baza i bezbarwny i tyle. I tak się prezentują części po pomalowaniu. Z tymi atrapami w jednym miejscu, w takiej wewnętrznej części, trochę mi się nie domalowało, ale to jest na tyle mały element, że tam można przy okazji go kiedyś prysnąć. Ogólnie nie wyszło źle. Aczkolwiek, tak jak wspominałem, z tej strony tam bym musiał drugi raz szpachlować, żeby to wyszło pięknie, a mi się nie chciało, więc tutaj jest lekko widoczne, no ale fura za czapkę gruszek, także nie wymagajmy zbyt wiele. Za chwilę przystępuję do montażu na aucie. I robota skończona. Spasowanie, że tak powiem, jak dla obcego, ale jakoś tam wygląda. Fura będzie jeździć. Także więcej filmików nadchodzi, a przede wszystkim odbudowa Jawy już wkrótce, zapowiadam. Dostałem fali wiosennej motywacji. Także lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Cześć.